A witam Was, moi drodzy, po raz kolejny u mnie w kuchni. W, dalszej w dalszym ciągu u mnie akcja z przetworami. Dzisiaj kolejna rzecz z patisonów. Patisony mi porosły, oszalały. Wiadomo, że jeszcze zrobię takie patisony w zalewie, jak tam kto nie widział na kanale jest. A dzisiaj spróbuję takiej sałatki z patisonów. Zobaczymy, jak ona mi po prostu będzie smakować i czy podejdzie. Także po prostu po kilka słoików warto spróbować czegoś nowego. I jak widzicie, tutaj są patisony, one ani duże, ani małe, takie sobie. Mi takich malutkich, powiem Wam szczerze, szkoda e, zrywać, ale już takie o, to już najwyższa pora. Oczywiście <laughs> one rosną jak szalone, pewnie jeszcze coś z nich zrobię i Wam nagram. Mam taki przepis patisony w curry, to też może spróbuję. Czyli tak, nie wiem ile tutaj jest, dwa kilo, trzy kilo tych patisonów. Umówmy się, że trzy kilo na przykład, nieważone, no myślę, że trzy kilo na pewno będzie tych patisonów. Więc tak, potrzebujemy patisony, które tutaj są widoczne, już Wam pokazuję. I mam tutaj sobie przygotowałam, mam akurat tutaj y, trzy papryki, ja sobie odłożę. Y, mam tutaj cebulki, one może nie są takie za duże. Akurat u mnie trzy czerwone dla kontrastu koloru, dwie takie normalne, ale myślę, że, że dwie takie konkretne, trzy wystarczająco, a że u mnie one nie są za duże, także yy, tak będzie. Pięć takich cebulek, gdzieś trzy papryki, tutaj jeszcze mi została połowa papryki, robiłam coś innego, także ją wykorzystam. Żółta papryka może być czerwona, może być y, różnokolorowa. No dobra, kolejną rzeczą jest, już Wam pokazuję. Kolejną rzeczą jest czosnek, główka czosnku. Oczywiście trzeba będzie obrać i zetrzeć. U mnie yy, natka z selera. W przypisie jest natka z pietruszki, ale akurat mi się skończyła, bo mroziłam, więc mam natkę z selera. Oczywiście wszystko pokroję. I mam koper. Też pokroję koper już bez tych tych. Tutaj Poobrywam sobie gałązki i zaraz przystępujemy do działania. Moi drodzy, oczywiście jakieś większe naczynie. Ja myślę, że może będzie i za małe. Niech sobie to wszystko leży. Deska do krojenia i oczywiście patisony muszą być umyte. I kroimy sobie takiego patisona. Ja na jednym pokażę patisonie. Jakieś po prostu takie plasterki. Jakie tam lubicie, a może zrobię takie, to wiadomo, w czasie yy, po prostu przerabiania się skurczy i sobie będę wrzucała te patisony do miski, plasterki. Kto lubi, to może sobie w kostkę kroić, ze skórką, bez ubierania. Wszystkie warzywa trzeba będzie pokroić. Ja sobie na razie pokroję patisona, plasterki. Pokażę Wam później całość pokrojonego patisona. Pokażę, jak będę kroić paprykę zaraz. Każde warzywo Wam pokroję i pokażę. A resztę to sobie będę po prostu kroiła poza nagrywaniem, bo to by trwało długo. I mam tutaj, widzicie, pokrojony jeden patison w po prostu plasterki. Nie jeden, połowa. Paprykę. Oczywiście wywalając te gniazda nasienne, kroję sobie w paski, o, w ten sposób. Tak naprawdę możecie w paski, możecie w kostkę, jak lubicie. O, i tak będę wszystkie papryki kroiła. Wrzucam sobie tutaj, pokażę co dalej. Cebulę też jedną Wam pokażę. Możecie kroić plastry normalnie lub większa cebula to możecie przekroić po prostu na pół i kroić sobie na pół talarki. O. To tylko potem mi, moi drodzy, zostanie czosnek. To jeszcze przekroję. I mamy cebulę.
Mamy, no wezmę część, tylko część, ja resztę sobie potem pokroję, żeby wam po prostu pokazać. Natkę selera u mnie. Jak macie pietruszki, to dajcie pietruszki, ja nie miałam pietruszki, to mam natkę selera. I oczywiście koperek. O, ja sobie poobrywam. Można razem z tym baldachem, nie przeszkadza, ale jak macie bez, to może być taki młody. O, i koperek również w drobno. I wrzucam tutaj. I o, moja część już warzyw wygląda w ten sposób. Oczywiście jeszcze czosnek zetrę na tej mojej tartce tutaj do tego, lub można drobno pokroić. I fajnie to będzie kolorowa taka sałatka. Ja sobie kroję pozostałe rzeczy i widzimy się, jak już będę miała pokrojone. I sobie jeszcze te, te, tutaj kroję czosnek, bo troszkę trzeba ten czosnek ubierać. Także widzimy się, jak już będę miała wszystkie warzywka pokrojone w ten sposób, jak pokazałam. I już mam wszystkie składniki pokrojone. Widać, fajnie to wygląda. Tutaj nie wiem, czy widzicie dobrze. Jest ten czosnek starty. I teraz za chwilę, o, ściągam sobie zegarek. Trzeba to nasolić i odstawić. Oczywiście widzicie, przełożyłam większy pojemnik, bo się nie zmieściło. I dam na tą ilość dwie łyżki soli i już teraz, używając ręki, trzeba to wszystko dokładnie wymieszać do spodu, moi drodzy, żeby to się wszystko połączyło. Można tak zrobić, że sobie robicie wieczorem i odstawiacie na noc, a ja sobie to odstawię, przykryję na około pół dnia, to żeby się po prostu, wiecie, jeszcze wyrobić z pasteryzacją przed nocą.
Ma powstać tutaj płyn, z którego potem będziemy odciskali te warzywa. Myślę, że sałatka ta z patisonów jest bardzo podobna do takiej sałatki z cekinią i papryką, ale pewnie smak inny. Jak mówię, testuję w tym roku przepisy, bo pierwszy raz mam patisony. W sumie zobaczymy, jak to będzie smakowało. Jest dosyć sporo. Ja sobie w międzyczasie, jak to się będzie tutaj, że tak powiem, przeżerało z tą solą, naszykuję, umyję słoiki, bo jeszcze nie naszykowałam, jak mówiłam. Jak macie możliwość, to najlepiej to zrobić na noc, ale że jest po prostu, wiecie, ciepło, to ja to robię w dzień. No. I wszystko się wy tego wymięsza. Zielenina ta, co na spodzie, też dobrze by było. I co jakiś czas po prostu w tym czasie, jak będzie stało, gdzieś może co pół godziny jeszcze trzeba przy, po prostu będzie przemieszać, żeby to się po prostu równo przy tego przeżerało tą solą, tak to nazwać. Ale sałatka już wygląda bardzo zachęcająco. I niech ona sobie stoi. A my się widzimy już za kilka godzin. Ja sobie będę tutaj przemieszywała to co jakieś pół godziny. Potem będziemy odsączać od tej wody, robić zalewę. Ja sobie słoiki, jak mówiłam, naszykuję i będziemy wkładać do słoików i pasteryzować. I sałatka będzie gotowa, to wszystko sobie zmięknie. No to cóż, nie ma co tutaj przedłużać. Ja sobie zaraz poszukam czegoś do przykrycia, żeby mi tu coś nie wpadło, jakaś mucha przypadkiem. Bo wiadomo, jak to w lecie jest, no to widzimy się potem. Teraz y, przygotuję zalewę na tą sałatkę z patisonów. Zaraz się zajmiemy sałatką, żeby się składniki zagotowały. Tutaj dałam, w tej chwili dam na podwójną porcję, bo na pojedynczą porcję trzeba półtorej szklanki wody. Tutaj mam na razie na podwójną porcję, zobaczymy, czy wystarczy. Mam trzy szklanki wody.
I trzy czwarte szklanki octu trzeba, czyli trzeba będzie trzy czwarte, czyli ćwiartka, pół szklanki octu. Do tego na podwójną ilość pół szklanki octu do tego. Następnie sól, łyżkę sobie wezmę, czekajcie, moment. Ja Wam oczywiście napiszę w opisie pojedynczą porcję. Z pojedynczej porcji ma wyjść niby trzy, sześć słoików po trzysta mililitrów z tej zalewy. I soli, już momencik, nie trzeba, tak? Nie trzeba soli, bo to było nasalane, widzę. Jedna druga szklanki cukru. Czekajcie, jakąś suchą szklankę wezmę. Mi się tutaj zaraz poprzykleja. Czyli jedna druga szklanki cukru. Tak, jedna druga szklanki cukru. Na porcję to wychodzi szklanka. Zobaczymy, czy mi wystarczy. Akurat cukru zbrakło. Muszę się na chwilę rozłączyć. Przynieść cukier. Już sobie dosypałam cukier, czyli szklanka cukru idzie, soli nie trzeba, bo było nasalane. Sałatka, jak widzieliście, my się zaraz z nią zajmiemy, bo ona już puściła soki, postała swoje i do tego jeszcze na porcję dwie łyżki oleju, na podwójną porcję dajemy cztery łyżki oleju. I to zaraz wstawiam do zagotowania. Zobaczymy, na ile to słoików wystarczy. Słoiki Wam zaraz też pokażę. Momencik, nastawiam teraz zalewę i zajmujemy się resztą rzeczy. Po tej stronie już się przestawiłam, mam słoiki. Dzisiaj poszłam w kierunku słoików takich mniejszych, umyte, wieczka, nówka sztuka. I zaraz się odwracamy ponownie, będziemy odciskać sałatkę od wody. Jak widzicie, mam sałatkę pod przykryciem. Już zabieram to, czym jest przykryta. I zaraz Wam pokażę. Mam nadzieję, że będziecie dobrze widzieć, ile się tutaj wytworzyło płynu. O. I teraz mam obok naszykowaną Po prostu miedniczkę, o, i jakoś tak się ustawię, żebyście mogli w miarę po prostu widzieć. I sobie będę o, wyciągać z tej zalewy, czyli soli już nie trzeba. Można sobie też na jakimś sitku, ja sobie tak wyciągnę ręcami. Ja sobie wyciągam pozostałe rzeczy, widzicie, ładnie zmiękła ta sałatka. Naszykuję słoiczki, powiem wam, co dałam do słoików, w sumie zobaczycie. Odsączę tą sałatkę. Zmniejszyła oczywiście swoją objętość, zalewa niech mi się gotuje i widzimy się już, jak to będzie odciśnięte i zalewa ugotowana, i przyszykuję słoiki, dodam ziele angielskie, gorczycy, to wszystko zobaczycie. I mam już słoiczki naszykowane, takie mniej więcej półlitrowe, myślę, że nie wiem ile one, trzysta mililitrów. I w każdym słoiku jest liść laurowy, jeden, opcjonalnie dwa, troszkę gorczycy i kilka ziaren ziela angielskiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem na razie naszykowałam. I teraz nie pozostaje nic innego, jak wypełniać po prostu słoiki yy, sałatką. Ja sobie zaraz tutaj jakoś tak przestawię. No, nałożyć sałatkę to chyba każdy będzie umiał. I sobie o, na jednym wam pokażę. Będę wypełniać słoiki sałatką. Jakby było za mało tych słoików, to sobie jeszcze po prostu do, dorobię słoiki. Jeszcze mam kilka umytych słoików. I potem jak wszystkie słoiki już będą napełnione, staram się udusić. O, myślę, że wystarczy. O, i mniej więcej wygląda to w ten sposób. Napełniony słoik. Na razie przykryję wieczkiem tylko tak. O. Powiem wam, że wieczka teraz to są naprawdę piękne. Nawet mogą być na, na imienne jakieś kompoty czy coś. Zresztą w sumie zobaczycie, jak będę zakręcała. Ale ja tam nie patrzę, co tam na wieczku jest. Bo niektórzy jak robią truskawki, to właśnie używają, że o, fajnie podpisane truskawka lub inne rzeczy. O, kolejne takie wiśnie, aby po prostu wieczko było dobre i szczelnie trzymało nasze Przetwory. No to widzimy się przy zalewaniu słoików zalewą, bo trzeba tutaj uzupełnić, ile tutaj się zmieści tych słoików i potem pasteryzować, żeby się przed nocą wyrobić. I już wszystka sałatka jest w słoiczkach i zaraz będziemy zalewać. Zalewą wyszło w sumie akurat wystarczyło dziesięć słoików. Tu już sobie postawiłam zalewę. I zaraz zalewamy, zobaczymy w sumie na ile to starczy. Wszystko powiem co, co i jak. Sobie wstawiam do talerzyka, jakby się tam rozlało coś z zalewy czy jak, to jak trzeba będzie po prostu to zalewy dogotuję. Sobie widelcem, żeby tak zruszyć troszkę, żeby to weszło zalewa głębiej w cały słoiczek, żeby nie było na wierzchu. Jeszcze może troszeczkę. Widzę, że zalewy chyba starczy na dosyć sporo. I jak to się mówi, będzie gotowe, zostanie tylko pasteryzacja. Wycieram sobie ją, zakręcam gorącą zalewą, świeżo zagotowaną. Można zalewać, nie ma problemu. I o, tak wygląda sałatka z patisonów. Ja zaraz zalewam kolejne i szykuję garnek do pasteryzacji. I wszystkie słoiki zalałam zalewą, normalnie starczyło na styk. Na te dziesięć słoików tej zalewy z podwójnej porcji. Teraz nie pozostaje nic innego jak po prostu jeszcze posprawdzać, czy dobrze są zakręcone. O, muszę Was przystawić. I już sobie tutaj garnek naszykowałam. Wyłożony ścierką. Stawiam tyle słoików, ile mi się zmieści, pewnie cztery. I jeszcze drugi garnek sobie zaraz przyniosę. I też do połowy i pasteryzuję, albo będę pojedynczo pasteryzować w jednym garnku, to będę miała cztery. I potem cztery, dwa razy po trzy, bo jest dziesięć, tak? cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli tak. Pierwszym razem cztery słoiki pójdzie do pasteryzacji, a potem dwa kolejne to będzie po, po trzy i akurat się upasteryzują. I oczywiście po wyjęciu odwracam do góry dnem, to już później po pasteryzacji Wam pokażę, ale to już pewnie będzie późno, czyli rano Wam to gram pewnie materiał. Zalewam słoiki zaraz zimną wodą do pół połowy i pasteryzuję od momentu zagotowania się wody piętnaście do dwudziestu minut, nie więcej. Dobra, no czyli ja już to sobie będę pasteryzować pomału, a materiał końcowy pasteryzacji pewnie Wam jutro rano dogram. Jeszcze w miarę, powiem Wam, się widać, więc już dzisiaj sobie dogram ten materiał. Pasteryzowały się już te moje słoiczki z tą sałatką z patisonów. O, zobaczcie, jakie to fajne teraz wieczka można kupić. Ja tam nie patrzę w sumie, ale ktoś można sobie i po prostu imiennie na robicie truskawkę, czy kapustę, czy dynię, o, imienne takie. I tutaj też o wisienki. No i takie normalne, zwykłe. I może pokażę o, z bliższa. Tak wygląda. Fajna, kolorowa. Mam nadzieję, że będzie równie dobrze smakowała. A powiem Wam, patisony zwariowały. Ja Wam zaraz pokażę. Dzisiaj o, zrobiłam sałatkę i przyniosłam kolejną turę patisonów. No i patrzcie, całe pudło znowu patisonów. No i jutro prawdopodobnie znowu coś muszę wymyśleć i zrobić z tych patisonów. Zwariowały patisony, normalnie zwariowały, moi drodzy. Oszalały.